Prezydent Andrzej Duda uważa, że Ukraina będzie musiała pójść na kompromis, aby zakończyć wojnę. W ekskluzywnym wywiadzie dla Euronews podkreślił, że poza Donaldem Trumpem nie ma nikogo, kto mógłby powstrzymać Rosję. Dzieje się tak, ponieważ Stany Zjednoczone wezwały Ukrainę do zaakceptowania porozumienia pokojowego, które pozwoli Rosji zachować część jej zdobyczy terytorialnych. Andrzej Duda podkreśla jednak, że obie strony będą musiały pójść na ustępstwa, aby osiągnąć pokój.
To szybciej uzupełnimy te wszystkie. To musi być kompromis. To znaczy de facto ten pokój powinien w moim osobistym zdaniem sprowadzać się do tego, że żadna ze stron nie będzie mogła mówić, że wygrała tą wojnę. Bo każda ze stron w jakimś sensie będzie musiała ustąpić. No Ukraina też w jakimś sensie będzie musiała ustąpić, bo tak prawdopodobnie się to stanie. W jakim zakresie? Mnie jest trudno na tym etapie odpowiedzieć.
Jeśli chodzi o cła, wyjaśnił, że Europa będzie musiała twardo negocjować, aby osiągnąć porozumienie korzystne dla obu stron.
Urealniona, można tak powiedzieć. Dzisiaj jednostki NATO są
Uważa bowiem Trumpa za nieszablonowego polityka.
Ja będę na pewno namawiał prezydenta Stanów Zjednoczonych, żeby tych jednostek... Był właścicielem kasyn, więc to jest człowiek, który jest nauczony specyficznej gry biznesowej i ma swoje własne, od pewnie dziesięcioleci wypracowane twarde metody biznesowej gry, no, <laughs> przenosi je do polityki i bardzo twardo gra. Ale ja właśnie tak na to patrzę, że to jest po prostu pewna rozgrywka biznesowa, którą do polityki wniósł w tej chwili prezydent Donald Trump i twardo ją prowadzi w swojej drugiej kadencji. Trzeba z nim negocjować. Trzeba z nim prowadzić twarde negocjacje, po prostu. Tu były dwa elementy. Z jednej strony bezpieczeństwo, bo oczywiście wtedy myśleliśmy...
Prezydent Duda udzielił wywiadu w kontekście szczytu Trójmorza, mającego na celu zwiększenie bezpieczeństwa w relacjach międzynarodowych. Cały wywiad będzie można obejrzeć w sobotę w programie The Europe Conversation.
Dziękuję. A naszym gościem był prezydent Polski, pan Andrzej Duda.